Patrzyłeś kiedyś w nocne niebo i zastanawiałeś się, jak gorące są te gwiazdy? Przecież nie możemy po prostu skierować termometru na Słońce, co nie? Więc skąd naukowcy tak naprawdę znają temperaturę czegoś, co jest miliony kilometrów stąd? Odpowiedź jest o wiele fajniejsza i gorętsza, niż myślisz. Od wczesnych termoskopów Galileusza po lasery, które chłodzą atomy do temperatury tuż powyżej zera absolutnego, zbudowaliśmy narzędzia, które potrafią mierzyć ciepło w najzimniejszych i najgorętszych ekstremach wszechświata. A najdziwniejsza część jest taka. Możemy zmierzyć temperaturę gwiazdy, po prostu patrząc na jej kolor. Niebieskie gwiazdy płoną żywym ogniem, czerwone gwiazdy chłodniejsze, ale wciąż mają tysiące stopni. Więc jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak naukowcy mogą odczytać ciepło kosmosu, nigdy go nie dotykając, to ci się spodoba. Obejrzyj cały film teraz i odkryj, jak mierzymy wszystko od najzimniejszego laboratorium na Ziemi po najgorętsze gwiazdy we wszechświecie.